Cześć, dzisiaj będziemy zbierać w takim pudełeczku LEGO. Tutaj mam wszystko od tego Lega, a tutaj mam taką instrukcję. Będziemy teraz zbierać. Najpierw otwieramy to pudełeczko. Mam w nim tak o. Najpierw musimy zrobić takie coś. Bierzemy to. I przyczepiamy tutaj to. Tylko muszę to tak przyczepić, by się nic nie odpadło. Potem to tak. Będzie. Teraz tak. Musimy przyczepić teraz dwa fioletowe kwiatki. Chyba. O nie, przewrócił mi się domek, ale to nic. Zobaczę, czy tak robię. Bo mam tutaj tą instrukcję, którą już Wam pokazywałam. No to musimy tu przykleić dwa takich fioletowych kwiatków. Potem postawić tutaj to. I jeszcze mam tutaj takiego żółwika, który właśnie będzie tutaj omieszkał. Tylko jeszcze nie zrobiłam mu ten domek. Teraz musimy tutaj położyć to, przyczepić i zrobić taki daszek. Teraz musimy zrobić wiaderko. Trochę trudno je się robi, ale spróbuję. Dlatego mi się nie chce to przyczepiać. No bo tu są takie mini kropeczki, na które trzeba to przyczepić. No i mam wiaderko. Teraz musimy go dać o tutaj. A teraz musimy tutaj dać takie małe klocuszki. Takie i takie. Tutaj będzie to. Teraz musimy zrobić flagę.
Tak. I tutaj mam taką samą flagę. Muszę ją tutaj przyczepić. Dlatego, że wszystko mi się łamie, no bo to jest bardzo małe, no i nie chce mi się przyczepiać, ale musi się przyczepić jakoś. No i mam tutaj tak. Teraz trzeba tutaj dać taki mini kwiatuszek z tyłu. Teraz bierzemy żółwika, przyczepiamy go tutaj. Musimy teraz zrobić taką wodę do tego wiaderka. Taką. O. I dać ją o tutaj. No i mamy taki domek dla żółwika. Tylko że teraz musimy odczepić żółwika na chwilkę. Teraz musimy zrobić słoneczko. Tutaj mam słoneczko. No i teraz potrzebujemy takiego czegoś niebieskiego i przyczepiamy to tutaj. Mamy słoneczko. Teraz musimy go przyczepić tak. To jest to właśnie słoneczko. A teraz musimy zrobić łopatkę. Mamy łopatkę i chwytaczek. Chwytaczek musimy tutaj przyczepić.
A teraz ten zamek mały przyczepiamy od tutaj, do tego domku. Zaraz wam to pokażę, tylko najpierw muszę to przyczepić. No bo to się trudno przyczepia. Przyczepiłam tutaj ten zamek. Teraz muszę tam włożyć wodę. Tutaj mamy tą wodę. A tutaj mamy zamek, a to jest siedzonko dla żółwika. Tylko ta woda nam ciągle spada. Muszę ją tutaj postawić. Teraz robimy mini kuchenkę. No to mam takie, o. I tutaj na bok musimy przyczepić to. Dlatego robię to tak, jak jest na instrukcji. Potem tutaj to. A tutaj taką kasę małą przyczepiamy. Teraz robimy taką mini lodówkę. Zobaczcie, to jest mini lodówka. A teraz na tą lodówkę postawimy to. A na tym będą takie babeczki, taka niebieska, zobaczcie. I taka różowa. No to mamy tutaj taki opiekarnik. A teraz robimy ananasa. Mam tutaj to i taki zielony kwiatuszek. Musimy go przyczepić na górę, to znaczy, że tutaj. No i mam takiego ananaska. Musimy go schować do tej lodówki. Mam ananas w lodówce. Jeszcze tam musi być coś w tej lodówce. I schowamy właśnie to tam. No i mamy wszystko w lodówce. Tylko by ten domek nam się nie przewracał. No to mam tutaj tak, o.
Teraz przyczepiamy tutaj taki kubeczek. Będzie od tutaj on stał. I przyczepiamy na sam dół ananasa takie o. Teraz potrzebujemy takiego kwiatka, który będzie tutaj. O, mam tutaj takiego kwiatka. I teraz przyczepiamy tutaj wisienkę. Tylko trudno się trochę przyczepia. No i mam to tak. A teraz przyczepiamy to tutaj. Teraz bierzemy takiego wafelka. I na niego przyczepiamy to. To jest taki lód. I musimy go przyczepić na tego wafelka. Tylko najpierw przyczepmy tutaj kwiatka. Na lodzie będzie zielony kwiatek. A teraz przyczepiamy samo to o. No i mamy takiego loda. Przyczepiamy go tu. I mamy tak. Teraz tutaj przyczepiamy fioletowego kwiatka, takiego różowego kwiatka. A na samą górę wisienkę. Tylko muszę to zebrać najpierw jakoś. Dlatego że to mi się nie chce przyczepiać do kwiatka, więc muszę to spróbować. No to mam tak. I tutaj taką wisienkę musimy przyczepić. Tylko jak? Bo ona nie chce mi się przyczepić i muszę je tutaj przyczepić. O, przyczepiła mi się. Teraz to tutaj muszę przyczepić. A tutaj, zobaczcie, jest taka wisienka z kwiatkami.
Teraz tutaj przyczepiamy taką cegiełkę i kranik. Przyczepiamy to tu. Teraz zrobimy chwytaczek dla lodówki i przyczepiamy to tutaj, do tego domu. Teraz bierzemy takie pieniądze i przyczepiamy ich do kasy, to znaczy, że tutaj. Tutaj o są te pieniądze. Teraz zrobimy taką panię. Bierzemy najpierw nogi, potem ciało, potem głowę, włosy. Przyczepiamy i okulary. Takie ma różowe. No to ona będzie sobie stała o tu. A żółwik będzie o tutaj. No to zamykamy to i pokażę Wam, co jest z drugiej strony tej instrukcji. Mam tutaj tak o, samolot, taki domek, jeszcze chyba mam taki o, tak i to wszystko. Właśnie mam taki o i on się zamyka, to pudełeczko. No to chyba musimy już iść. Pa, pa! Subskrybujcie nasz kanał.